Witam majstry i majsterkowicze. Zobaczcie, co tutaj mam. Transportera T6. I chciałbym Was zaprosić na filmik pod tytułem Wymiana sprzęgła w transporterze T6. <laughs> No powiem Wam, że w tym roku to po prostu mnie prześladują te skrzynie i te sprzęgła. Ale tak, transporter to jest 2.0 dieselek z 2017 roku, więc biorę go na rampę i pokażę Wam, jak ja wymieniam przy nim sprzęgło. No i dobra, jest już tutaj na rampie. No i po otwarciu maski powiem Wam, <laughs> że nie za ciekawie to wygląda. Muszę teraz obejrzeć co i jak, zobaczyć tutaj od góry, od dołu i jakiś sobie plan w głowie ułożyć, jak to zrobić, którą drogą iść. Ale tutaj jeśli nawet bym chciał dostać się do śrub tutaj tych górnych, to jest zawór EGR-u razem z chłodniczką, tak, dobrze chciałem powiedzieć. Ale to no, na pewno nie chciałbym go wykręcać, to nawet nie ma opcji, bo kiedyś wymieniałem ten zawór EGR i uwierzcie mi, to nie jest łatwa sprawa. No i dobra, wyślę auto do góry, zobaczymy, jak to wygląda od dołu. No i od dołu to już wygląda tak, powiem wam, że no na pewno będę musiał zrzucić tutaj cały ten frame, całe te sanie. Tylko tak, tutaj są dwie poduszki kręcone od silnika. I teraz się zastanawiałem, czy jak odkręcę te dwie poduszki, to czy te dwie boczne tu i tu, to będzie wystarczająco, żeby utrzymać silnik, ale raczej tak. Raczej powinny je utrzymać ten silnik, bo nie chce mi się tutaj dawać żadnego podpornika, bo on by mi tylko przeszkadzał, bo ja tutaj muszę manewrować na pewno tą skrzynią. No i tutaj jest tylko taka jeszcze jedna opcja, to są tylko takie moje przemyślenia na razie. Widzę tam śrubę, więc może te górne śruby odkręcę jakoś od dołu. Bo jeśli tam od góry bym musiał kręcić, to na pewno cały zbiorniczek z wodą bym musiał wykręcić. Wszystkie pierdoły, a tutaj jak po odkręceniu rozrusznika też raczej powinno być więcej miejsca, ale to rozrusznik by musiał nam wyjechać całkowicie stąd. No i dobra, to takie tylko przemyślenia. Zaraz podejmę decyzję, jak to będę robił i to, co będę robił, to będę pokazywał wam, tak będzie raczej najlepiej. No bo robię to w sumie pierwszy raz przy takim aucie, więc wiadomo, pewnie i tak odkręcę parę rzeczy więcej niż powinienem, <laughs> jak to zawsze bywa. No ale to dobra. Opa. No i dobra, spuszczamy olej. Wiadomo, wjedzie świeży, nowy. Zrzuciłem koła. Tutaj olej. Tutaj ta nakrętka tutaj do tego spustu jest na klucz ampulowy, rozmiar jest 17. I więc tak, postanowiłem, że będę zrzucał sanki. Zacznę to od dołu. No i dobra, odkręcam sworznie z dwóch stron. Tutaj widzicie na dwie śrubki, wsadzam tutaj breszkę i nam wychodzą ładnie. Po odkręceniu sworzni przechodzę, odkręcam sobie stabilizator. Ja osobiście odkręcam tutaj stąd, bo druga opcja, jaką możecie wykonać, to możecie sobie odkręcić stąd, no i potem wam wyjdzie z całym łącznikiem, ale ja sobie chcę odkręcić tutaj stąd, żeby mieć mniej po prostu rzeczy na sankach, a on nam się tutaj ładnie zeprze potem o magiel.
Więc nasadka to jest taka gwiazdkowa, jak ja to nazywam, to jest waga i rozmiar jest 14. Tutaj jest, o to mi chodzi, opa. Ja to nazywam nasadki waga, bo to tylko przy tych autach to widzę tak naprawdę, ale to jest taki multi-suppline. Jest rozmiar 14. Więc tutaj się biorę, odkręcam te dwie śruby, idę z drugiej strony zrobić to samo. No i dobra, stabilizator luźny. Teraz się biorę za odkręcenie tej poduszki z tej strony. Oczywiście tutaj są 4 śruby opa. Na tą nasadkę waga, tak jak mówiłem. No i one tutaj z drugiej strony mają nakrętki, które się obracają na klucz 13. A ta nasadka tutaj waga to jest rozmiar 10. Więc tutaj sobie ją atakuję pistoletem. Tutaj będę blokował zaraz kluczem płaskim. No i są 4. No i teraz odkręcamy następną poduszkę, tutaj z przodu. Tutaj są dwie śruby na nasadkę 13. No i dobra, zostajemy tutaj z przodu, już po odkręceniu tej poduszki. Przechodzimy tutaj, będziemy ten taki metalowy wspornik tutaj do tej pompy odkręcać. Tam są dwa torksy na T30, tu jest jeden, widzicie? I tutaj jest drugi. No i dobra, tutaj też jeszcze to nadkole sobie tutaj zluzowałem od tego. Jest 1, 2, 3 wkręty, no żeby potem przy rzucaniu sanek nam to łatwo poszło po prostu, żeby można było go odsunąć. No i teraz biorę się za magiel. Tutaj już dwie śruby odkręciłem. Tu jest na nasadkę 17 i tutaj trzeba sobie śrubę zblokować kluczem płaskim też 17. Jeszcze mi zostały dwie tutaj i tutaj. No i odkręciłem też przy okazji tutaj ten spornik do wydechu. Tutaj są dwie śruby na nasadkę 13. No i dobra, maglownica po odkręceniu tych czterech śrub już jest luźna. Więc wydaje mi się, że teraz już sanki byłyby luźne, tylko są przykręcone. Więc tutaj sobie biorę, obczyszczam, robię znaczek markerem. Już chyba zdążyliście zauważyć w poprzednich filmikach, bo kołków montujących do tego też nie mam. Tutaj sobie ładnie to zaznaczę, żeby potem nie było problemu przy założeniu sanek. No i będę odkręcał sanki. Sanki jest tutaj jedna śruba z tej strony, tutaj jest druga, no i z drugiej strony jest tak samo. Tu jest jedna, no i tu jest druga. Są ogólnie 4 śruby z tego, co ja tutaj widzę. No i tutaj jeszcze ten czujniczek od AdBlue trzeba sobie wypiąć, bo nie ma sensu tego wykręcać. Sanie już pozaznaczane, z przodu było łatwo. Fajnie, są zaznaczone z dwóch stron. Z tyłu jest problem, bo nie mam jak tam za bardzo włożyć markera i zaznaczyć, więc z tyłu to będzie już tak dla bardziej zaawansowanych, czyli po starych znakach będę musiał to ustawić. No i dobra, sanki już nam zjechały w dół, widzicie? Tutaj, tylko tutaj nie ma żadnych, właśnie czasami są takie tulejki, takie kołki, no ale to jeśli Nie macie doświadczenia, tak bym to powiedział, no to kupcie sobie taki zestaw montujący. No ja potem tam będę musiał głowę wsadzać i idealnie to na stare znaki ustawić, nie? To nie ma problemu, robiłem to wielokrotnie, nigdy nie miałem problemu, żeby przestawić zbieżność czy geometrię kół. Tylko jeszcze tak, tą maglownicę będę sobie jakoś to musiał tam podwiesić wyżej, bo tak to nam za bardzo tutaj to wisi. Ale na razie to wyciągam całkowicie sanie. Dobra, sanie zrzucone, o wiele więcej miejsca. No i podwiesiłem sobie tutaj, tak jak mówiłem, ten magiel razem z tym, no bo tak teraz to tak fajnie, a tak to mi wisiał tutaj do połowy, by mi przeszkadzał przy wyciąganiu skrzyni, nie? Więc teraz tak, popełniłem jeden podstawowy błąd, nie odpiąłem baterii, więc wysłałem auto szybko w dół. Rozpinam baterię, bo będę tutaj atakował rozrusznik, ale przed tym wyciągnę sobie już półośki, nie? Tutaj odkręcimy sobie półosie, wyczyścimy, no i tutaj są na takie gwiazdkowe, to jest chyba 12 rozmiar. No i dobra, bateria rozpięta. Wy to zróbcie na początku, nie? Na samym początku w ogóle. Opa, niech sobie leży. Dobra, auto z powrotem do góry. A to jeszcze wam chciałem pokazać te śruby do sanek. Zobaczcie te tylnie. Ta nie tak bardzo, ale tamta z drugiej strony bardziej ma tutaj rdzę. Trzeba to ładnie obczyścić. Może damy jakiś smar, nie? Na przyszłość. No i dobra, to już po obczyszczeniu tego gwintu atakujemy te półośki. Rozmiar 30, tutaj na nasadkę. Tutaj tamte gwiazdkowe jest rozmiar 12, tak jak wspominałem. No i dobra, tutaj już ta półoś wyciągnięta. Tutaj przy wyciąganiu po prostu tylko uważajcie tutaj na te kable. Jeśli ich nie rozpinacie tak jak ja, to dajcie po prostu troszeczkę to do siebie. Opa, zrzućcie pierw z tej strony w dół i dopiero sobie wyciągnijcie półoś. Z tej strony będzie podobnie, tylko nie będziemy musieli tam rozkręcać tych gwiazdkowych śrubek, bo ich nie ma. Jest tylko za to tutaj są te dwie śruby na nasadkę 13, które trzymają tutaj nam półoś, więc odkręcimy je, odkręcimy tutaj tą i nam półoś powinna wyjść. No i dobra, z tej strony już też półoś wyciągnięta. Tutaj musiałem troszeczkę pomóc młoteczkiem, ale to wiadomo, ale zobaczcie, co tutaj się dzieje. To jest rudo i piach. Więc wiadomo, teraz to na pewno to wyczyścimy bardzo dobrze, wydmuchamy całą tą rdzę i tutaj pójdzie mnóstwo smaru. Bo zobaczcie, co się dzieje tutaj, nie? I w sumie tak samo, tu trzeba bardzo ładnie wyczyścić i nasmarujemy to. Nawalimy tam dużo smaru, żeby to jakoś tak zapobiec uszkodzeniu temu, bo te zęby jak pójdzie za bardzo, to one się zmielą. No i będzie lipa. No i tutaj sobie pomagając wypiąłem ten czujnik od poziomu oleju. Dobra, zostając już tutaj przy tej stronie, odkręcimy sobie tutaj ten wspornik do DPF-u. Tutaj i tutaj. Bo to jest nakrętka, a tam za nim jest jeszcze śruba, widzicie? Która jest skręcona blok do skrzyni biegów. Więc to nam musi stąd wyjechać. To będą nasadki 15, 17. No i dobra, ten wspornik już mam odkręcony. Tutaj jednak były ta śruba i ta nakrętka. Pierwsza była na nasadkę 16, teraz ta śruba jest tutaj na nasadkę 18, atakuję ją półinczową nasadką, bo jest dosyć długa. Zobaczcie, kto to wymyślił.
Oba, no i tutaj przechodząc już na przód skrzyni, bo chcę wykorzystać jak najwięcej, odkręcić tutaj od dołu, dopóki tutaj jestem. Tak, odkręcimy sobie to, to jest tutaj na tą wagowską nasadkę, jak ja to nazywam, 12. Tam jest na 10, żeby po prostu te węże mi delikatnie odeszły. Tutaj odkręcimy sobie tą nasadkę pierw, to jest na 13, żeby te przewody nam też odeszły razem z tym metalowym brakietem. Potem tam rozrusznik będziemy kręcić. Odepniemy sobie tutaj ten czujniczek, no i przejdę tutaj na tył, no i odepnę też i ten czujniczek, bo ma zabezpieczenie od dołu. I po odkręceniu tej, tutaj jeszcze majstry nie zauważyłem, ale tu jest jeszcze nasadka na rozmiar 17, tam trzeba to odkręcić, bo to jest razem. No i dobra, tutaj już mam poodkręcane. Widzicie, wszystko luźne, fajnie. Ten czujniczek wypięty, ten z tyłu też czujniczek jest wypięty. Opa, więc teraz tak, nie będę wysyłał samochodu w dół, mam plan taki, że zrzucę go z tej poduszki i po prostu przechylę go tak, żeby mieć może dostęp do górnych śrub. Więc podnośnik tutaj pod misę dajemy, dajcie coś gumowego. Ja zazwyczaj daję, ten to normalnie daję tutaj, no i zrzucimy go teraz z poduszki i zobaczymy, czy ten pomysł, na który ja teraz wpadłem, będzie działał. No i dobra, jeszcze zrzucimy tutaj nadkole, zanim ściągniemy go tutaj z poduchy. No to wiecie, tu jest parę wkrętów dookoła, tutaj jeden tylko klips plastikowy, no i tutaj są na ósemkę dwa takie większe. Opa, tutaj źle wam pokazałem, o tutaj. Więc teraz sobie możemy rzucić nadkole. No i dobra, po rzuceniu nadkola odkręcam te dwie śruby na nasadkę 16. No i dobra, jednak tutaj po odkręceniu tego ten silnik mi tak fajnie zeszedł w dół. Widzicie na obydwach, ja go tutaj tak skosiłem, ale tutaj bycie czujni cały czas, żeby tutaj było, cały czas miał kontakt z miską, to już się tylko nie trzymało na tym, nie? No ale widzicie, jak jest skoszony, więc na razie sobie go tak zostawię. Biorę się teraz za rozrusznik, mam tam dostęp do górnej śruby, tutaj do dolnej, tutaj kabelki też i czujnik też mam dostęp, więc wykręcam teraz rozrusznik, tam będą pewnie śruby 18. Tutaj ten czujniczek to wiadomo, musicie pierw to zabezpieczenie czerwone cofnąć tak jak ja, o widzicie, bo ono jest tak wciśnięte, trzeba je sobie cofnąć do tej pozycji, tutaj wsadzić taki haczyk i go po prostu podnieść, ale to wiecie, jak się wypina wtyczki. To tak dla mniej doświadczonych. No i tutaj kabel i nasadka jest na, tutaj znaczy nakrętka jest na nasadkę 13, a nie 10, a tutaj tak jak mówiłem jest na nasadkę 18, górną atakuje z przeduszki i potem dolną sobie odkręcę, więc ładnie mi wyjdzie, zrobi więcej miejsca. No i rozrusznik już nam wyszedł, fajnie dużo miejsca nam zrobił. Pokazał nam coś? No pokazał.
I tak, teraz się biorę tutaj za wysprzęglik. Widzicie, wysprzęglik jest na zewnątrz. Tutaj już go wypiąłem z tego siedziska, z tego uchwytu, więc teraz go tam atakuję z tych dwóch śrubek. To są na nasadkę 13. Ja sobie to zrobię na długą przeduszkę, by fajnie dostać. Opa, tutaj założymy sobie zaraz grzechotkę i będziemy to kręcić. Ja tutaj nie zabezpieczam, no bo raczej nie powinien on sam z siebie wyskoczyć aż tak daleko. Nigdy nie miałem takiego przypadku, ale jak nie jesteście pewni, to możecie sobie go tutaj z czymś zablokować. Już wykręcony, tak jak widzicie, wisi sobie tutaj, go podwiesiłem, opa, za tą rurkę, więc teraz się biorę za linki do wybierania. O, widzicie je? Tutaj ma fajny patent VW, znaczy Volkswagen teraz wymyślił, wystarczy tą sprężynkę wcisnąć i linka nam powinna wyjść, widzicie? Z tej jest tak samo. Sorry za jakość, ale staram się wam to pokazać, żebyście wiedzieli, co wcisnąć. Opa, teraz wam pokażę z tej strony. Może jak to tam jest. O, widzicie? Te sprężynki trzeba wcisnąć i ona nam wychodzi. Tutaj z tego uchwytu raczej powinno być tak samo, bo widzę, że jest takie coś i nam to powinno wyjść. Tak? No tak, opa. I super, widzicie? Potem jak włożycie, to po prostu chyba trzeba to pociągnąć do góry, ale to rozgryziemy potem przy wkładaniu. Tutaj górna śruba to nie czuję żadnej, bo tu jest chyba ta przelotowa do rozrusznika, jest dosyć długa. Tutaj jest jedna. Opa, o, widzicie ją? Postaram się wam tak pokazać. O, troszkę lepiej. O, tutaj jest. No i fajnie. Tak tu już skrzynię mamy luźną, więc kręcimy. Kręcimy tą na pewno. Tam już jedną od skrzyni odkręciłem wtedy, co wam pokazywałem, prawda? Tutaj za tym. Opa, bo tutaj był ten wspornik. No i potem będziemy kręcić tu jedną. Tak, tu jedną, dobrze pokazałem. Tutaj drugą. Opa, nie chcę coś sumować. Tutaj jest trzecia i tu jest czwarta. Tą górną śrubę dostałem, widzicie, na taką łamaną pierw przeduszkę, potem dałem taką długą, żeby sobie tam ładnie sięgnąć. Opa. Opa, ta śruba i tamta górna i te dwie od rozrusznika są na 18. No i tamta, co ten brakiet trzymał, też była na 18, a ta, ta i tamte dolne, reszta jest na 16 nasadka. Opa, tutaj jest jedna już zostawiona na tą nasadkę 16. Teraz obejrzymy wszystko dookoła, czy tam skrzynia nic nam nie będzie przeszkadzać jej przy wyciąganiu, żeby potem nie było niespodzianek, bo wiecie, jak ją odseparujecie od silnika, to potem jest dosyć tak ciężko, ciężko. Tutaj możecie uważać na ten przewód. Opa, ale u mnie to wygląda dosyć dobrze, tutaj już odkręcone wszystko, więc odkręcamy tą ostatnią i wyciągamy ją. No i dobra, skrzynia już wyciągnięta, sprzęgło tutaj.
Jest samonastawny, pewnie taki sam zestaw przyjdzie. Nie wiem, czy wam pokażę, jak ja to montuję, ale raczej wątpię, bo nie mam statywu. <laughs> Nie wiem, kiedy go kupię naprawdę, ale kiedyś go kupię. Kiedyś wam pokażę. Co się odwlecze, to nie uciecze, uwierzcie mi. Więc tak. A skrzynia sama w sobie, to tutaj powiem wam, że ten taki, to koło wygląda na bardzo małe, naprawdę. Ten transfer jest o wiele większy niż cała ta skrzynia. No ale tak, tutaj sobie to wszystko ładnie poczyścimy. Zaraz zobaczymy, czy już mi zestaw przyszedł i będziemy rozkręcać docisk, sprawdzimy sprzęgło, dwumasę, nie wiem, czy będziemy wymieniać, nie wiem, jak tam jest, co jest napisane na tablecie, nawet żebym nie sprawdzał. No powiem wam, że tuż, tuż już tutaj koło nitów jest. Jeszcze jest w sumie, żeby pojeździło, tylko tutaj mi się wydaje, że był problem, że to sprzęgło kijowo chodziło i kijowo brało, więc firma chciała od razu zmienić cały zestaw. Sprzęgło, docisk, koło zamachowe i wymienimy wysprzęglik, bo tutaj ktoś diagnozował, nie wiem, któryś z moich kolegów, no i zobaczył, że tutaj to delikatnie cieknie, nie? Więc i wysprzęglik nam wiedzie. Koło zamachowe tak czy siak wymieniamy, bo chcą, żeby cały komplet był wymieniony. No i tak, docisk jest kręcony na takie małe śrubki, jest ich 9. Jest to rozmiar szóstka, ta wagowska, jak ja to nazywam. No a koło zamachowe jest też na wagowską, tylko to jest rozmiar 12. Więc teraz się biorę, odkręcam do koło zamachowe, będziemy przykręcać nowe, nie? No i dobra, przygotowane już pod przykręcenie nowego koła zamachowego. Tutaj wyczyściłem całe te gwinty. Taką szczotką drucianą, wiecie, na wiertareczkę, bo sporo tego gwintów, znaczy tego kleju na gwincie było. O, widzicie, sporo go zostało, więc tutaj ładnie to trzeba odtłuścić, wyczyścić. No i co, teraz się biorę za przykręcenie nowego koła. No i dobra, nowe koło zamachowe wygląda identycznie jak i stare, więc możemy go przykręcać. No i dobra, skręcone. Moment dokręcenia to jest 60 Nm i 90 stopni, więc ja dokręciłem 60 Nm, potem 90 stopni to widzicie, na takie stygmaty, bo nie chciał mi ten klucz, co mierzy nam po prostu kąty, nie chciał mi siąść, więc 90 stopni to jest łatwo, każdy wie, ile to jest, po prostu trzeba dokręcić. No i tak, tutaj już sobie to możemy obczyścić i będziemy zakładać sobie tarczę razem z dociskiem. A i pokażę wam, jak ja tutaj zblokowałem wał do dokręcenia. Opa. Widzicie tutaj, tutaj. No i tutaj mi się spiera o magiel z przedłużką. Druga ta, tam jest dwunastokątna i musi, jak to jest grzechotka, to jest na dokręcanie zaznaczona.
Więc tak, tutaj nie ma możliwości, już kiedyś wspominałem, żeby wam to przekręciło, po prostu ten moment jest za słaby, żeby odkręcić tamten, a jak byście odkręcili, to byście poczuli na pewno. Więc spokojnie. Dobra, zakładamy sprzęgło. No dobra, sprzęgło dokręcone. Tutaj o to się nie martwię, bo tutaj, tak jak wielokrotnie wspominałem, jest taki kołek, on nam centruje, jest wszystko fajnie ustawione. Tak, moment dokręcenia śrub do docisku. Jeśli śruby są 6 mm, to jest 13 Nm, jeśli są siódemki, to jest 20 Nm. No jak to sprawdzić? No to wiadomo, łatwiutko. Bierzecie taką śrubkę, nakrętkę szóstkę, no jeśli wam się nakręca, zakręca, wkręca się na tą śrubkę, no to czyli, że jest szóstka. Jeśli wam nie chce, coś blokuje, czyli, że jest siódemka, jest większa, tak? No a zestaw montujący używam taki. To jest mój prywatny zestaw. To nie jest oryginalny, to jest po prostu, nie wiem jaki to jest w ogóle firmy. Po prostu kupiłem go na eBayu kiedyś, dawałem chyba 70 funtów. No i dobra, tutaj wyczyściłem to ładnie, jeszcze piłeczki szybko sobie przejadę. Bo tutaj taką szczotką drucianą na wiertareczkę to robiłem. Tutaj ten nosek jest w porządku, fajnie, tylko ma takie delikatne przebarwienia. Tutaj deczko smaru dałem. To musicie sprawdzić, bo to jest wymienna część. Czasami jest tak, że ten. No i widzicie, tutaj to musi wam wejść w ten, kliknąć. A żeby to ściągnąć, tą łapę, no to musicie sobie to odkliknąć. Ale tak, ja to jedną ręką nie zrobię, więc teraz wkładamy. Nowe łożysko jest oporowe. Tutaj to wyczyściłem na tyle, ile mogłem. Tutaj jeszcze może przy końcu. I tak, i wymieniłem o-ring. Tutaj. Widzicie? No tutaj ten o-ring. No bo ten o-ring, co był, to on już jest w takim stanie, że on jest w ogóle przyjechany. No i stracił swoje właściwości. Więc dobrałem tutaj o-ring. Jest nowy. Wyczyścimy potem tam w półosi, ale to później. Ten i damy tutaj sporo smaru, nie? Ale na razie to zakładam to łożysko oporowe z tą łapą. Dam tutaj trochę smaru, no i zakładam skrzynię. No i tak, tutaj nam już to ładnie weszło. Opa, siedzi sobie. To łożysko tak pracuje. Bęk, bęk. Tutaj nam wysprzęglik napiera z tamtej strony. Więc tutaj fajnie nam siedzi na tych dwóch ząbkach plastikowych. Tutaj dałem troszkę smaru, tylko tutaj naprawdę troszkę dajcie. Wbijamy. Teraz nam się kręci. Musimy sobie wbić bieg, żeby nas się przestało kręcić, wtedy łatwiej skrzynię założyć. No i dobra, to więc teraz mogę już zakładać skrzynię. No i dobra, to jeszcze wysprzęglik zmieniłem, ale nie robiłem tym moim sposobem, że wiecie, że go wypełniałem, bo tak, tutaj miałem delikatny wyciek, pedał nie jest dosyć dobry i nie mam tutaj za bardzo jak szybko to zrobić, no bo widzicie, wszystko wisi w dół, tutaj tak płyn by mi wyleciał, więc to by nie miało sensu, więc normalnie założę pusty, tutaj sobie zblokowałem ten przewód.
Teraz zanim jeszcze skrzynię po prostu włożyłem, mam więcej miejsca. No i teraz jest nowy wysprzęglik, dam go sobie w górę. Opadł, tutaj zaraz go ładnie wyczyszczę, no i będziemy naturalnie go potem odpowietrzać. Tak jakby pusty troszkę dłużej zejdzie, no ale tak trzeba zrobić tym razem, bo nie mam tutaj za bardzo jak, tak jak wspominałem, zrobić tym sposobem, jak ja to robię. Bo i tak płyn nam wyleciał, to i tak to by nie zdało po prostu egzaminu, a tylko bym sobie pomoczył całe ręce. Więc dobra, teraz możemy zakładać skrzynię. No i dobra, majstry i majsterkowicze, skrzynia już zarzucona, w sumie sam dałem radę. Troszkę ciężka, bo nikogo nie było w pobliżu, ale to wiecie, samemu też sobie trzeba jakoś radzić. No i co? Teraz tak, skręciłem ją tutaj, na tą śrubę, co jest nasadka 18. No i tutaj, więc teraz jadę dookoła, skręcam całą skrzynię do silnika, żeby skrzynia już była skręcona do silnika. No i dobra, wysprzęglik już przykręcony. Teraz atakuję linki. Zobaczcie, jaki tu jest patent z tym, widzicie? Wystarczy to tylko, opa, dotknąć i to nam się zabezpiecza. Więc sobie to wciskamy, wkładamy tutaj linki w ten uchwyt, odbezpieczamy i nam się blokuje. No i tutaj delikatnie trzeba to założyć. No i dobra, rozrusznik już przykręcony. Tam przewody podokręcane, tylko trzeba je teraz powpinać. Czujniczek jest już wpięty. Tutaj czujniczek też już jest wpięty. Ten czujnik też już jest wpięty. Wysprzęglik już mówiłem. Linki są powpinane. Tutaj tylko był mały problem, żeby wpiąć całą tą obudowę, bo nie chciała nam wejść odpowiednio, bo trzeba odpowiednio wysoko podpompować skrzynię. Widzicie? No i dopiero jak skrzynia poszła nam na taki poziom, jaki powinien być, łatwo ona weszła, pum, i samo to kliknęło. Samo się zabezpieczyło. Więc tam linki mam pozabezpieczane, trzeba posprawdzać, czy te metalowe małe klipsiki się pozabezpieczały, żeby nie powypadały. No i dobra, teraz pompuję skrzynię do góry, kręcę ją, możemy zakładać półośki, wlewać olej. No dobra, skrzynia już przykręcona, tutaj półoś skręcona, te śruby ja kręcę na wyczucie. Ta jest moment 200 Nm, potem luzuje 180 stopni, potem znowu dokręcasz 200 Nm, tak jest podane. Wszystkie te uchwyty metalowe, co trzymają te węże, są już poprzykręcane. Tu, tu, tu. Z tyłu ten do DPF-a też już właśnie przykręciłem. Tutaj jeszcze doczyszczę to do końca i wyczyścimy sobie tutaj w półosi i nasmarujemy i będziemy mogli zakładać tą półoś. No i dobra, tutaj już nasmarowałem smarem, doczyściłem to. Tutaj tak samo. Widzicie? Ile tam można, to trzeba to wyczyścić. No i tak, smar już jest, tam o-ring jest wymieniony. Tutaj wymieniony, więc to już nam tutaj nie powinna się woda dostawać do środka. Więc dobra, zakładamy tą półośkę, kręcimy ją tu, no i tu.
No i dobra, już ta półośka jest przykręcona. Tutaj ładnie nam tutaj doszło. Tam jest nasmarowane, zabezpieczone na przyszłość. Więc teraz co? Teraz byśmy już mogli zarzucać sanie. Więc będę zarzucał sanki, będziemy to wszystko przykręcać. No i dobra, sanki już będą gotowe do zamontowania. Tutaj jak sobie je dam bliżej tutaj do przykręcenia, to wtedy obetniemy te opaski od magla. Dobra, sanki już przykręcone. Tutaj mi się znak zgadza, więc biorę go po przekątnej. Sprawdzimy ten, no ten też mi się zgadza, bo <laughs> ja już wiem akurat o tym, bo przykręcając go, patrzyłem tutaj sobie na lusterku, nie? No jakby się nie zgadza, to byśmy widzieli gdzieś jakiś ślad odbity, świeży, ale mi się pokryło. Fajnie. I przykręcając też tak delikatnie dochodząc, zostawić troszkę miejsca, na ten znak to nie patrzcie, bo ja tutaj próbowałem go zaznaczać, ale to nie dało rady. Ale no co chciałem powiedzieć, że jak go przykręcacie, to po prostu musicie obserwować, nie? Dokręcić go troszeczkę, no i ja tutaj sobie stukałem lewo, prawo, przód te sanie, no i dopiero jak mi się zrównał, to skręciłem. No i teraz mi idealnie siadł na stare znaki z tyłu. A to wiecie, troszeczkę doświadczenia, troszkę parę razy to zrobicie i idzie to jakoś łatwiej, nie? Na początku tak wydaje się to dosyć ciężko. No i dobra, teraz to kręcimy wszystko to, co odkręciliśmy od sanek. No i dobra, tutaj sworznie jest skręcone z obydwu stron. Tutaj sobie już powsadzałem śruby z nakrętkami tutaj do tej poduszki. Śruby z nakrętkami do maglownicy. Ten stabilizator jeszcze zostawimy luźny. Tak, tutaj sobie jeszcze wepniemy ten czujnik. Ale tak, tą poduszkę już skręciłem na sztywno, więc teraz sobie skręcę tą poduszkę, no i magiel. Opa, no i dobra, tą tylnią śrubę tutaj do poduszki, to blokuję sobie tą nasadkę, znaczy nakrętkę nasadką 13 na grzechotkę. Opa, tam klucz płaski mi nie chce podejść, a się obraca skubana. No i dobra, maglownica skręcona, tutaj ten wydech też już skręcony, czujnik tutaj wpięty, więc bierzemy się za stabilizator. Będziemy go kręcić tutaj z dwóch stron. No i tak, to jeszcze przy tych sankach nie zapomnijcie o tej pompce, sobie ją dokręcić, bo ja bym prawie zapomniał. <laughs> No i tak, nadkole jest założone z tej strony, tutaj już są poskręcane, to jest tak samo, więc tutaj zarzucam z tej strony już koło, tutaj z kołem poczekam, bo będę wlewał tutaj olej do skrzyni. Olej się wlewa tędy, no i niby wchodzi 2 litry, tak jest napisane, a specyfikacja tego oleju to jest G052527, ale wlewamy do tego momentu, aż nam przeleje tutaj i na autodacie jest zaznaczone, żeby właśnie tak zalać, aż przeleje, zakręcić, odpalić auto, żeby sobie pochodziło ze 2 minuty, no i odkręcić, sprawdzić jeszcze raz. Jeśli nam nie będzie się przelewać, to trzeba dolać do tego momentu, aż się będzie przelewać. Więc po prostu trzeba potem sprawdzić. No i tak.
No i dobra, pompujemy olej pompeczką tutaj. Prosto, no i dotąd aż się przeleje. Dobra, olej zalany. Więc zostaje tak czy siak jeszcze tutaj z tej strony, bo wiecie co? Muszę sobie odpowietrzyć to sprzęgło, nie? Tutaj mam odpowietrznik, więc zaraz kogoś poproszę, może mi pomoże, a jak nie, to użyję takiej pompki, nabiję po prostu ciśnienia w zbiorniczych płynu hamulcowego, no i spróbuję tak odpowietrzyć. I powiem wam, majstry, że już odpowietrzyłem ten wysprzęglik, ale najlepiej to by było, jak już założycie skrzynię, przykręcicie go, to wtedy sobie odpowietrzyć. Bo teraz to jest taki kijowy tutaj dostęp, narobiłem troszkę syfu, postaram wam się tutaj wam pokazać. Opa, widzicie? Jest tutaj, nie? Zluzowałem go nasadką jedenastką. No i jak go zluzowałem tutaj tą jedenastką, tak tylko, bo on jest tak mocno przykręcony, nie? Tak go zluzowałem troszeczkę, żeby mógł go potem kręcić palcami. To jak go zluzowałem, to nabiłem sobie tutaj ciśnienia. Widzicie, jest 0,78, jest najwięcej, ile tutaj możecie wbić. Potem to już może wam to spowodować jakieś wycieki, więc nie wbijajcie za dużo. No i potem zeszłem tutaj znowu na dół, no i już rączką, wiadomo, ciach, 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 odkręciłem do tego momentu, aż mi zaczęło ładować płyn, więc przycisnąłem paluszkiem delikatnie i czułem, jak powietrze, jak bąbelki powietrza mi wychodzą tu, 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 do tego momentu, aż poczułem płyn. Więc jak poczułem płyn, więc zakręciłem go palcami, on już przestał mi cieknąć. Potem dokręciłem nasadką. No i teraz pedał, mam nadzieję, że jest dobry. Wcześniej był słaby. Nie no, super, wraca. Jest moc. Więc dobra, obczyszczę tam ładnie to wszystko. Ten wysprzęglik mam dokręcony, tak jak powinien być. Tą zaślepkę tylko na brud założę koło, no i może autko sobie jechać. No i tak, sprzęgiełko sobie chodzi, super. Wszystkie biegi mam, jeszcze się nim tylko przejadę dla pewności. Wsteczny jest? Jest. No i super. Przebieg to 63 tysiące. <clears throat> Czas takiej naprawy książkowej to jest 5,5 godziny. Jeśli jesteście nowi, zostawcie suba, dajcie łapkę w górę, jakiś komentarz, jeśli byście chcieli coś wiedzieć. No i co, do następnej wymiany sprzęgła albo do odcineczka. Trzymajcie się.